Cześć, jestem Jakub Głowacz i słuchasz właśnie Pamiętnika Generalisty. Jest to cyfrowy pamiętnik, w którym chcę Cię zainspirować, pokazać ciekawe tematy i spojrzenie na świat, a przy tym dokumentować to, co aktualnie robię. Skoro już się znamy, lećmy do odcinka. Enjoy! No, dzień dobry, siemanko, drogi pamiętniku. Dzisiaj poniedziałek, a to oznacza tylko jedno, czyli kolejny odcinek pamiętnika. I będzie on taki dosyć nietypowy, coś, co będę robił po raz pierwszy, swego rodzaju historię, swego rodzaju storytelling, ale do tego zaraz przejdziemy. Jedną rzecz, którą jeszcze przed rozpoczęciem całego odcinka chciałbym powiedzieć, jest lipiec. Podcast prowadzę już w sumie trzy i pół miesiąca i w samym lipcu mam odsłuchań aż dwieście dwadzieścia siedem. Co daje, a raczej co jest, to o osiemdziesiąt procent więcej osłuchań niż w pierwszym miesiącu. Więc teoretycznie, mimo tego, że jest to pamiętnik i nie powinienem patrzeć na liczby, to z drugiej strony ta rywalizacyjna część mnie i konkretne wyniki bardzo mnie interesują i jestem z tego bardzo, ale to bardzo zadowolony. Więc let's the process flow. Przechodząc już do odcinka, opowiem Ci dzisiaj historię tego, jak wygląda droga na szczyt. Nie tylko ten górski, w który, na który miałem ostatnio okazję wchodzić i w ogóle skąd cała ta metafora się wzięła, ale także na szczyt, którym w naszym przypadku są różnego rodzaju ambicje, marzenia, cele, relacje i tak naprawdę wszystko, co sobie możesz tylko i wyłącznie wymarzyć. Także rozsiądź się wygodnie, weź swoją ulubioną herbatę czy kawę, idź na spacer, posłuchaj i po prostu wsłuchaj się w jakże mój radiowy głos. Część pierwsza historii przygotowania. I do każdej przygody, wyprawy czy czegokolwiek innego dobrze się w jakiś sposób przygotować. I zazwyczaj są tutaj dwa scenariusze. Pierwszy, robisz coś po raz pierwszy i nie masz pojęcia, czego tak naprawdę potrzebujesz, więc musisz się przygotowywać na ślepo. Jednym, jedną gwiazdką do tego jest coś takiego, że możesz korzystać z dziedzin pokrewnych, czyli coś takiego, gdzie masz już jakieś doświadczenie i możesz spróbować przenieść rzeczy z jednej gry do drugiej gry. Haczyk jest taki, że może się to po prostu nie udać. I przykładem jest tutaj na przykład robienie biznesu w Polsce, a poza Polską. Mimo tego, że schemat i cały proces może być jeden do jeden taki sam, to ludzie mogą mieć całkowicie inne nastawienie albo problemy do tego, co im prezentujesz. I drugi scenariusz jest to taki, gdzie robisz już jakąś rzecz po raz drugi i masz jakieś chociażby malutkie informacje, szczątki tych informacji o tym, jakie zagrożenia czy rzeczy cię czekają. I mając w głowie te dwa scenariusze, możesz przejść do kolejnego kroku, czyli do doboru konkretnych rozwiązań, czy rzeczy, których rzeczywiście potrzebujesz, te rzeczy, które musisz wziąć na tą wyprawę I co najlepsze, cała ta metafora, czyli tą całą metaforę, tą koncepcję możesz wykorzystać na naprawdę wielu płaszczyznach, co za chwilę chcę Ci pokazać. Więc rozważmy takie dwa po prostu przykłady. Pierwszy, najprostszy i uważam, że banalny, ale nauka nowej umiejętności. Załóżmy, że będzie to e-mail marketing. I nie masz pojęcia nic o tym, nie znasz żadnych ekspertów, totalnie nic. W takim przypadku Twoje przygotowania mogą wyglądać następująco. Wchodzisz na internet, wpisujesz top ten things I need to know about email marketing, szukasz filmów w tym temacie, szukasz blogów w tym temacie, czytasz, edukujesz się i wdrażasz. I w tym punkcie tak naprawdę najważniejsze jest przejście z etapu pierwszego, z tej części pierwszej, o którym teraz opowiadam, na etap drugi. Bo właśnie etap drugi jest to tym, w którym najszybciej jesteś w stanie się czegoś nauczyć. Drugi przykład, czyli coś, co przygotowywałem się właśnie na tą wyprawę w góry. I cała ta wyprawa w góry ostatnio, w których byłem, wyklarowała mi ten koncept. Czasami jakby nie ma co walczyć z siłami natury, więc z tego powodu właśnie jest potrzebne dobre przygotowanie. I w przypadku mojej wyprawy było to po pierwsze sprawdzenie pogody, bo co się okazało, prawie całą wyprawę odbyliśmy w deszczu, a wchodziliśmy na Skrzyczne. Druga rzecz, były to po prostu dobre, wygodne buty, bo jeżeli poszedłbym w takich warunkach w Adidasach, to prawdopodobnie coś bym sobie zrobił, a tego nie chcemy. Kolejna rzecz, kurtka przeciwdeszczowa, jednak jakby przy takiej ilości opadów to nie wyobrażam sobie być przemoczonym do suchej nitki, dodatkowo patrząc, że są to góry, gdzie jest wiatr, gdzie po czasie było troszkę zimniej i była ogólnie tragedia. Kolejna rzecz, woda i prowiant i jakby to bezapelacyjnie, no bo musimy jakoś po prostu regenerować nasze siły i wcześniejsze przygotowanie właśnie trasy oraz zgranie jej na nasze telefony. Następna część, czyli część druga, początek. Na tym etapie jakby już jesteś przygotowany, przygotowana i rozpoczynasz swoją przygodę. Czujesz tą taką ekscytację z nadchodzącej przygody i jeżeli idziesz z kimś, to rozmawiacie o waszych planach, jak będzie wyglądała cała ta podróż, co zamierzacie zrobić, jak to wygląda i ogólnie wszystko. Jak idziesz sam, to pewnie też sobie to wyobrażasz, ten szczyt, na którym już za niedługo się pojawisz. Idziesz, idziesz, no i początek szybko mija, a przez to, że szybko mija, przechodzisz do części trzeciej naszej historii. Część trzecia. Załamanie. Przygotowany, rozpocząłeś już swoją przygodę. Jesteś już po pierwszym kilometrze, może dwóch, i czujesz wewnętrznie, że coś jest nie tak, że czujesz jakby opór, czujesz, że jesteś zdyszany, czujesz, że zaczynają cię powoli boleć nogi i łydki. Twoje ruchy zaczynają być troszkę wolniejsze od tego, co było na początku. Twój oddech stał się szybszy, mimo tego, że jakby czujesz takie pobudzenie, to, w jaki sposób cały twój organizm funkcjonuje, to jednak czujesz się dosyć niekomfortowo. I w tym momencie pojawiają ci się różne myśli. Dopiero przeszedłem tyle i jakby już jestem zmęczony, może nie poradzę sobie i nie wejdę na tą górę. Jeszcze w dodatku w takim deszczu, a co jeśli mi się coś w ogóle stanie? I zadasz sobie pytanie, nie wiem, czy nie powinienem teraz z tego zrezygnować. Jeżeli jakby zadajesz sobie takie pytania i jesteś w takim momencie, to pokazuję tylko jedno, że jesteś na dobrej drodze właśnie na ten szczyt, bo właśnie w takich momentach zaczynamy być testowani. I często właśnie ten moment jest kluczowym w osiągnięciu gdzieś tam twojego celu, tej, w osiągnięciu całej tej wyprawy na ten szczyt. W przypadku gór może nie aż tak wiele osób się poddaje, bo jak planujecie sobie wyprawę na przykład i chcecie po prostu wejść, no to przebolejecie ten, ten etap załamania i okej, potem idziecie, przechodzicie do części czwartej. Ale na przykład w internecie, czy w zdobywaniu nowych umiejętności, czy w biznesie. Bardzo, ale to bardzo dużo osób tutaj odlatuje. Powiem szczerze, że jak zaczynałem swoją przygodę z rozwojem osobistym, z biznesem po części, to śledziłem bardzo dużo osób, które też jakby zaczynały w podobnym momencie i one też po czasie stety, niestety się wykruszyły. Jedni po to, aby obrać troszkę inną ścieżkę, ale też dążąc powoli jakby na ten szczyt, inni po prostu postanowili zejść z tego szlaku. I może nie przetrwali po prostu próby czasu, a może cała ta otoczka była dla nich zbyt przytłaczająca? Tego nie wiem, natomiast wiem jedno, że pamiętam jak zaczynali i dalej w głowie mam ich obraz. Część czwarta. Proces. Jeżeli załamanie już minęło, powoli ty, twój umysł i twój organizm zaczął się przyzwyczajać do robienia tego, co robisz. Idziesz powoli, stawiając krok za krokiem z kapturem na głowie podczas deszczu i mimo tego, że jesteś świadomy tego bólu w nogach, tej lekkiej zadyszki, to masz wrażenie, że jest ona o wiele mniejsza niż przed chwilą. Tak właśnie działa nasz organizm i umysł. Są niesamowite, adaptują się i sprawiają, że jesteś w stanie wytrzymać o wiele, wiele, wiele więcej niż ci się wydaje. To właśnie na tym etapie historii zaczynasz się zastanawiać, jak to wszystko ugryźć, zaplanować, aby wejść na ten szczyt. Bo okazało się, że ten plan z początku, który sobie przygotowałeś, przygotowałaś, nie jest aż tak dokładny, jak ci się wydawało. Trasa w telefonie, a prawdziwe góry to całkowicie dwie różne rzeczy.
Ale już jesteś w terenie. Widzisz, co się dzieje. Myślisz. Możesz zmienić trasę, jeżeli potrzebujesz. Ominąć jakąś przeszkodę, rozpiąć na chwilę kurtkę, czy zdjąć kaptur, bo widzisz, że nie pada. I w tym właśnie stadium tworzysz tą całą swoją drogę. Ale musisz pamiętać o jednej rzeczy. Proces nie będzie cały czas wyglądać tak, jak ci go teraz opisałem. Trasa i cała ta droga będą cię testować. Na przemian, aż dojdziesz do szczytu i będziesz znajdować się między etapami załamania i tego procesu. Więc jakby naprawdę myślałeś, że załamanie pojawi się tylko raz w tej historii? Dobre żarty. Nie chcę cię martwić, ale życie takie nie jest. Tak czy inaczej, proces ten będzie trwać, dopóki, dopóty nie dojdziesz do szczytu, który sam sobie zresztą wyznaczyłeś. Część piąta. Szczyt. Po paru godzinach wędrówki, w przypadku gór, widzisz już szczyt i wiesz, że dzieli cię od niego tylko parę kroków. Wszelkie wysokie drzewa zniknęły. W ich miejsca pojawiły się kamienie i niskie krzaki. Strome górki z kamieniami, pod które się wspinałeś, też zniknęły. W ich miejsce pojawiła się ścieżka idąca powoli w górę właśnie na ten szczyt. I wchodzisz na ten szczyt ostatecznie. Widzisz to schronisko i w myślach myślisz tylko, kurwa, zrobiłem to. Było warto przebyć całą tą drogę. No i gratulacje. Zrobiłeś, zrobiłaś to. Możesz być naprawdę z siebie dumny. I nie wmawiaj sobie, że ci się udało, bo zrobiłeś to, zrobiłaś to. Twoimi staraniami i tym, że postanowiłeś wejść pod tą górę. Pamiętaj, nie odbieraj sobie sprawczości. Po takiej wędrówce na szczyt należy ci się troszkę odpoczynku i przede wszystkim coś dobrego do zjedzenia, bo nie wiem jak ty, ale ja uwielbiam dobre jedzenie, bo jest to jedna z największych przyjemności naszej egzystencji, według mnie. I mając w głowie całą tą historię, całą tą opowiastkę, metaforę, możesz wyciągnąć z niej tyle lekcji, ile chcesz, natomiast ja przygotowałem takie dwie najważniejsze, które prosiłbym o zapamiętanie ciebie. Więc pierwsza z nich to jest, że z góry prędzej czy później trzeba zejść i trzeba być tego świadomym. Bo ile gwiazd, ile osobistości, które kiedyś były na szczycie, teraz żyją powoli swoim życiem i tylko nieliczni ich pamiętają. I pamiętaj, że na niektóre szczyty, stety albo niestety, będziesz musiał wspinać się wielokrotnie. Pod, czy to jest niezależnie, czy to jest podczas twojej pracy, czy podczas twojego życia, czy podczas tworzenia relacji z innymi ludźmi, Po prostu tak jest i musisz to zaakceptować. Druga lekcja, moim zdaniem najważniejsza lekcja z tego wszystkiego. Podczas całego procesu wchodzenia na ten szczyt patrzymy często właśnie pod nasze nogi po to, żeby się nie wywalić. I jest to całkowicie normalne i naturalne. Problem pojawia się wtedy, kiedy dochodzimy na samą górę, a tak naprawdę nie wiemy, kiedy tam doszliśmy. Nie pamiętamy nic z podróży, żadnych widoków, żadnych zapachów, żadnych wspomnień. Pamiętamy tylko przygotowania na początku i moment, w którym znajdujemy się na szczycie. Czujemy taką pustkę, bo czy to w sumie było tego warte? Według mnie jest to bardzo smutne, dlatego proszę cię, zapamiętaj, że podczas twojej drogi na szczyt podnieść troszkę głowę, zatrzymać się i zobaczyć na to wszystko, co cię otacza. Nieważne, w którym momencie twojej wędrówki jakby jesteś, czy są to góry, lasy, może widok domów na dole, czy może jest to jaszczurka, czy kamienie. Bo w tym momencie, kiedy się zatrzymasz, nie dość, że odpoczniesz, to na dodatek zapamiętasz coś, czego prawdopodobnie szybko nie zapomnisz. I jest to pewien moment podróży, który uważam jest równie ważny i warty tego, jak wejście na sam szczyt. Piękno i elegancja tego wszystkiego już są. Wystarczy to tylko docenić, podnieść głowę i rozejrzeć się wokoło. Więc to tyle na dzisiaj. Jeżeli dotarłeś, dotarłaś do tego momentu, to naprawdę Ci dziękuję za <laughs> przesłuchanie tego pamiętnika. Dziękuję, że jesteś i że mogłem podzielić się z Tobą tą opowieścią, którą, która mi się przydarzyła, którą sam w sumie wymyśliłem, a raczej przekułem w coś, żeby to pamiętnić właśnie w tym pamiętniku. I jeżeli masz odwagę, to napisz mi proszę na moim Instagramie Jakub Głowacz Podłoga, co weźmiesz do siebie z tej historii, z tej przypowieści. I co? I to tyle na dzisiaj. Także dzięki i do zobaczenia za tydzień. Adios.